Muszę się tym podzielić. Mianowicie, jeśli przez długi okres czasu nie jadłaś, nie jadłeś tłuszczów pochodzenia zwierzęcego i byłeś na przykład weganką, weganinem, wegetarianinem, to będzie na początku taki problem. Ja będę miała straszny problem. Nie to, że nie miałam, że miałam problem z trawieniem tych tłuszczów, wręcz przeciwnie. Ja po prostu miałam tłuszczowstręt. Po prostu tłuszczowstręt. Ja po prostu jak widziałam coś tłustego, to po prostu aż mnie to obrzydzało. Centralnie, centralnie. To nie było ciekawe. No, teraz jest na takim etapie, że potrafię zjeść tłusty boczek, tłustą kiełbasę, tłuste mięsko, tłustego schabowego, skórę z kurczaka, z kaczki, z indyka, takie rzeczy. Wręcz uwielbiam. Ale zajęło mi to ponad 2-3 miesiące. Dlatego nie zrażajcie się. Stopniowo.